Znana i lubiana autorka wierszy i wspomnień Alicja Poturnicka wydała kolejny tomik. O tym, co możemy w nim znaleźć, opowiada sama pani Alicja.
To jest trzeci tomik w mojej twórczości. Tomik, który nie sprawiał mi wiele trudności, natomiast sprawiał trudności w zredagowaniu, jako że w pewnym okresie pisałam wiersze pogodne, radosne, szczęśliwe. I potem zdarzyło mi się to wielkie nieszczęście, że straciłam męża. I właśnie pytał mnie pan redaktor Kozikowski, który jest redaktorem mojej tej książki właśnie, dlaczego tak nagle zmieniła się tonacja i wydźwięk moich wierszy. <laughs> Dlaczego napisałam białym wierszem i nic o tym nie wiedziałam? Jako że ja piszę wierszem rymowanym, a nie białym. I właśnie w tym okresie zaczęło mi się zdarzać, jak gdyby pod wpływem na pewno emocji, przeżyć, że nie kontrolowałam się zupełnie. To samoistnie wpadało do głowy. Ten smutek, ten żal, psychika zupełnie inaczej zaczęła reagować na życie, na wszystkie, za całe moje życie właściwie, bo przeżyć długie 70 lat nie zawsze się ludziom udaje razem. Mnie się to udało. I też niełatwo się potem zapomina. Niełatwo się zapomina. O zapominaniu w ogóle nie ma mowy, ale przeżywa się. Przeżywa się to w sposób bardzo wewnętrznie, bardzo głęboki, bardzo, bardzo taki smutny, bo to są moje przeżycia. One są, nie uzewnętrznia się ich. Zewnętrznie człowiek pokazuje, że ma jakąś minę i normalnie toczy się życie, a to nie jest tak. To gnębi, to męczy. Tym samym pisanie wierszy w tym okresie staje się też taką nutą smutną, przygnębioną i jednocześnie bardzo udaną okazało się, bo napisałam białym wierszem, nie wiedząc o tym. Bo to jest spowodowane, że tak powiem, psychiką człowieka i jego przeżyciami. No cóż, było, minęło. Trzeba przyjąć do wiadomości to, co jest, co istnieje, co się stało i radzić sobie z tym. Jako że całe życie musiałam sobie radzić z wieloma trudnościami, tak też i z tym sobie radzę. Tyle przychylności ludzkiej, ile mnie spotyka. Tyle Zainteresowania działdowian moim losem, chęć pomagania mi, czy trzeba, czy nie trzeba, to ja sobie tak naprawdę bardzo wysoko cenię. I całym sercem to chłonę i to powoduje potem znowu jakieś inne uzewnętrznianie, wylewanie na papier tych uczuć w inny sposób. Stąd redagowanie tej książki było dość trudne. No, podjął się tego pan Piotr Kozikowski, na szczęście, wespół ze mną i usiedliśmy <laughs> sobie, no dobrze porozumiewamy się ze sobą, więc udało nam się znaleźć wyjście. Właściwie był to mój pomysł i ja się zdecydowałam, że napiszę wiersz panu Elkowi. Tak jakby z wdzięczności za jego wspomnienia o moim mężu. I nie tylko o moim mężu, o całej masie ludzi, o których on opisał w tych cennych wyznaniach, bo nikt inny taką twórczością się nie zajmuje. A to jednak utrwala historię miasta, historię życia, historię bycia. I to się ceni bardzo. To jest taka, no, powiedziałabym, na długo i na zawsze utrwalona myśl o ludziach, którzy byli, których nie ma, a którzy w jakiś sposób się zasłużyli. Wtedy mi przyszło do głowy, że mam sposób, żeby rozdzielić te smutne wiersze od tych lepszych. Zdecydowałam się panu Elkowi Cichoszowi napisać wiersz. I od tego momentu zaczęły się już pogodniejsze, bo kiedyś trzeba wracać znów do życia, skoro jeszcze było nam trochę tego życia podarowane. I tak się u mnie dzieje. Jestem bardzo wzruszona, po prostu nie umiem tego wyrazić. Jestem tak wdzięczna, że i starostwo, i Urząd Miejski reprezentowany przez panów burmistrza i starostę byli tu, na żadnej prezentacji nie widziałam. No jestem wdzięczna, jestem ogromnie wdzięczna, a jestem tak wzruszona, że mi serce bije i dlatego mniej składnie mówię to wszystko, co panu wyznaję. Ale przecież ja kocham was wszystkich. Kto jest z Działdowa, to jest mój ukochany i kocham to miasto. I wzrusza mnie i interesuje wszystko, co się dzieje. A staram się żyć takim życiem, jak wszyscy żyją w tym mieście. I myślę, że to jakoś do mnie wraca. No wraca, wraca, bo jak się kocha ludzi, to ludzie kochają nas. O, może taką sentencją bym to skończyła.
Nowe wiersze autorstwa pani Alicji wciąż powstają, więc wkrótce możemy się spodziewać kolejnego tomiku.